No co to, wypadek z autobusem? Coś związany? Ciekawe, co się wydarzyło. Jest straż. Karetka jest. No autobus stoi na pasach. Może jakiś wypadek był. Samochód ZTM-u. Drugi samochód ZTM-u. No ciekawe. Czy jakieś potrącenie? No strażacy drabinę szykują i idą do szkoły. Czemu oni do szkoły idą? Może to straż pożarna to nie związana z tym wypadkiem wcale. No ciekawe. Nie wiem, a tu stoi autobus, nie jest rozwalony żaden. O, jeszcze tam policja z tyłu jedna. Jeszcze coś jedzie na sygnale. Ciekawe, co się wydarzyło. No zaraz zobaczymy, co to jedzie znowu na sygnale tutaj. Jeszcze jeden ZTM. No tu chcę wjechać na chodnik. No właśnie nie wiem. Chodzą, jakieś oględziny robią. Może coś kogoś potrącił autobus na pasach. Nie wiadomo. Może ktoś w karetce już jest, bo tam światło się świeci. Może kogoś zabrali do karetki. Albo może zahamował ostro i ktoś się przewrócił. No nie wiem, ale chyba straż nie ma nic wspólnego z tym wypadkiem. Bo strażacy poszli jednak do szkoły, która jest po drugiej stronie. No nie wiem.
Wszystko da się dogadać.
No to już wiemy. Czyli potrącenie pieszego na pasach. Autobus potrącił dziewczynkę i przeciągnął kawałek, ale podobno nic się nie dzieje. Rozmawiałem z tatą tej dziewczynki. Nic poważnego się nie stało, bardziej wystraszona jest. Ale tu jest szkoła. Powinni ostrożnie jeździć. Jest znak przecież tutaj. No nie wiem, czy może wbiegła, nie pytałem, bo nie będę pytał o takie rzeczy, ale potrącenie na pasach. Szyba w autobusie jest wybita, no to chyba musiał mocniej walnąć. Ale nic się nie stało poważnego. Podobno tam nie ma jakichś obrażeń dużych. Nieźle. A straż pożarna to inne zdarzenie, to osobne. To poszli strażacy do szkoły. No ale Redutowa zablokowana troszkę. Tam niby jak przepuszczają samochody, ale akurat ludzie z roboty wracają o tej godzinie. 17, około 17 jest.